Dobra, siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać z nowymi
Oj.
O kurwa!
znajomymi.
Sorry, sorry, sorry! Sorry widzowie.
Dobra, przywitajcie się.
Kurwa, cisnę kloca. Oj, sorry, sorry, sorry widzowie.
Widzowie, jakby co, i mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać, jak on będzie przeklinać, to
Cicho, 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 bo oni słyszą. Cicho, cicho, bo oni gadają.
Seven.
gadają.
Szymon, zabij! Zabij mnie!
Kurwa, mit, mutacja. Kastracji.
No zabij! Please.
Six, seven!
Się tak nie drzyj.
Six, seven.
Six, seven. Dobra, widzowie.
Teraz muszę się resztę teraz rozgrzać, więc lepiej uważajcie sobie, nie? That's... No, to on się leczy! Jak on ma... O.
I co on coś nagrał?
Są snajpy to.
Nie wiem. Jeszcze.
Gdzie są te snajpy?
Tak nie to co on zrobił?
Ja nie widzę te snajpy. Są snajpy.
A ja ty coś nagrałeś, czy tak po prostu mówiłeś?
No.
Nagrywa!
A, dobra.
Siemano widzowie. Lepiej przepraszam troszkę, to mi się
On się jeszcze nie wkurza, on jeszcze za mnie, on jeszcze nie dołączył.
No nie da się! Nie, nie, nie trafiam.
No on, tylko on jeszcze nie wiedział, o czym ty.
Bez celownika headshot. W sekundę dosłownie. Fajnie.
Fajnie. A ja wiem, to ty? Nie, to nie ty.
Gdzieś się moje... Six, seven? Nie, sklapowałeś six. Kto sklapsował mi six, seven?
Ale to jest moje drugie konto.
No to ja kupuję coś. Nie powiem ci co. Tamto.
Nie, ja gram dopiero, ja dopiero co zacząłem grać, zanim ty przyszłeś.
No nie mam banana. Banana.
Grałem po, zanim ty już przyszłeś. Zanim ty do mnie nawet dzwoniłeś. Ja grałem od... Od której ty do, ty do mnie dzwoniłeś? A ja od dziewiątej grałem. To jeszcze godzinę grałem. Ale z przerwą jeszcze, to jeszcze miałem przerwę chwilę.
Szymon ma kraka.
Po prostu jadłem.
A przed chwilą do ciebie dzwoniłem.
Bombardilo krokodilo.
Ach.
Mmm, bombardilo krokodilo.
Bo...
Co?
Co ty robisz tak w sumie? Bo bardzo tutaj idzie.
Co? Nie słyszałem. Czekaj.
Co ty robisz, Bambiolu?
Ja bambo?
Tak.
Dobra.
Ten ci nawet nie, nie umie trafić. <laughs> Nie!
On takie z tyłu, a ja takie...
cztery H P! Ej, on to dalej nagrywa?
Ej, ej, gramy na teamy, gramy na teamy.
Nie, on już nie nagrywa. Ej, on już nie nagrywa. Nie, nagrywasz?
No nagrywam.
Ej, nagrywasz? Nagrywa się to jeszcze?
No nagrywam.
No bardzo dobrze, bardzo.
Dobra, gramy na teamy.
A to się nagrywa?
No nagrywam! Nie mam jeszcze razy.
A, no, a. Nie wiem, ile mam banana.
Ej, lotny.
Um,
Gramy na teamy. Dobra, lotny. Ej, lotny. Lotny.
three sixty.
Lotny jest.
Juhu, hello, mother.
No, Madagaskar. No. Problem?
Szymon!
Dostał dwa. No jakim niby cudem? Ej, ulotny. Trafię bez lunety. Jakim cudem ty mnie trafiłeś bez lunety? Jakim, jakim cudem to jest twoja... Nie, ja nie wiem, jakim cudem wy macie tą snajpę. Jakim cudem? Jakim cudem wy macie tą moją snajpę? Chwileczkę. No i nie ma tej snajpy. Skąd wy macie tą snajpę? Dobra jest! Moja ulubiona snajpereczka.
Dobra, będziecie porobioni tam, nie? Bang!
Jestem, jestem.
Ulotny!
Dobra, jestem, czekaj.
No.
O, dobra, jestem.
Na teamy!
Że co?
Gramy na teamy.
No to ja jestem z tym, yy, Filipem.
Nie, bo wy jesteście Stanowski.
Ale nie jestem dobry.
Nie jest dobry, za dobry. Ten, ten Szymon jest dobry. Ale leciutko.
No.
Dobra, to ja jestem z Szymonem.
Ile?
To jest mój brat i on jest dobry.
No dobra, to ja jestem.
Szymon jest najlepszy. Six, seven!
Chwila.
I to czekaj, na trzy cztery wylatujemy.
No to chłopie wymiatamy chłopie normalnie ty.
Ja sobie wezmę... Dobra, jest. A ja z leczeniem czy gra...
No to.
bez gramy?
Co?
Bez leczenia czy z leczeniem?
No. No co z zerówki? Ja się kupiłem do zerówki.
No?
Co?
Bez leczenia czy z leczeniem? Ej, ale my jesteśmy razem!
Bez. A, dobra.
A nie, bo ja jestem... A no tak. Tak, to ty jesteś ulotny uczeń koło mnie.
A twój brat gra na, ale twój brat gra na leczenie.
Tak. No i niech oni po prostu są ra- razem, niech będzie, le- będzie lepiej tak dla nich.
Ty, gdzie Sewrzyn?
A ja też jestem dobry z tego. O, ej, sorry, trafiłem cię.
Kurwa, z czego ty spamisz?
Ej, Szymon!
Ty, a ty ruszę się. Idziemy tam. No. No dawaj.
Ja też jestem dobry za, za, za sutra, bo ja zabiłem Emiego bez celownika headshot. Do kogo ja tak...
Jaki?
No jaki debil?
Wiem, dobra, to ja też odpalam twojego Prima, spoko. Tam mi tego chciał, tam tego chciałeś.
Dwudziestu na jednego?
Tak?
Fajnie. Daj. Co mogę zrobić?
Ej!
Robię fajnie.
Ej, Szymon!
Dobrze?
Jak to?
Nie, on jest za dobry.
Szymon!
Prime ulotny.
pięćdziesiąt cztery.
Szymon!
Zmroz- Zmroziłem go.
Szymon!
Dostał.
Mamy teama!
Czemu on zabił Szymona?
No bo my mamy
B?
Jak?
teama, a do niego nie dociera.
No, on się nie przecież nie bije.
Film.
No, to jak ma do niego docierać? A dobra, sorry, Szymon.
Szymon, ty masz, y, ty masz z tym takim, y, no, z tym takim, nie wiem, jak on ma na
E, sorry,
Ja?
imię.
sorry, sorry, sorry.
Dostał w locie.
Jack Frost nagrywa z tam Zipkiem, Ernestem.
No, zmroził go. Ej, a wy oglądacie Discord?
Po dwóch latach, co?
Zipka, no.
Ej, a wy oglądacie Discord?
No.
No.
Ja też.
Czekaj, zaraz będę.
Kto, kto dostał za tego sztuczna, sztuczna w locie bez celownika?
Dostał kraka.
Dostał trzydzieści osiem.
Ej, mój kolega y, zagra na mojej klawie, okej?
Dobra. To wtedy gram wszystkich, wszystkich, wszyscy na wszystkich.
Dobra, to zaraz wrócę.
Nie.
Szymon, z kim ty gadasz?
Ej, a dlaczego wy nie gadacie i się nie roz... O, ja, halo.
No co?
Halo. Laguje mnie. Halo, laguje mnie.
Nie.
O, laguje mnie. Ha. Lo. A. Ha. Lo. La. Nie.
Nie, nie laguję cię.
O ty kurde mały. O ty kurczę byku. O ty byku. Byku, byku.
O.
O sorry, Szymon, to ty.
Szymon, to ty z nami grasz ten event?
Dostał. Ja. Ja? O, ty kurde. Ej, ale ja mogę z wami zagrać. Tak? Nie, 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 halo. No nie ma sensu! No nie ma! Nie, dobra, dobra, Filip, masz Przesłana. Dostał, dostał. Zapomniałem, że zjechać halo. A dobra, sorry. No, co za psychos, nie? No.
Godzin. O, Szymon.
Bez celowania.
Zatwardzenie?
Ty masz jakieś przeciwstwo, czy co? Bo chyba tak.
W locie zabiłem Szymona. Ej, hello. A my nie gramy teamy. Ulotny uczeń.
Ej, zadałem mu sześć siedem H P. six siedem. Dalej dziesięć.
Ej, jestem za tobą.
O, ty kurde debilu. Mm, koronka. Nie. Spojrzenie tak. Dlaczego ty słabo grasz?
Kto?
Ty.
No bo ja się nie ruszałem, bo chciałem cię okłamać, bo na... Jestem ten, żebyś we mnie celował, a ja bym ci wycelował główkę.
Sorry, Szymon. Dobra, masz przesrane.
Dobra, Filip, ile? To Filip, nara. Cicho. Zrobię.
Krzysiu.
Dostał kulkę. Dobra, dzięki. Nara. Dobra, ja wychodzę.
Krzysiu Z.
Sorry, sorry, ale ja jeszcze muszę kończyć. Nara.
Co?
Nara, muszę kończyć.